I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love.
Cześć, z tej strony siedem siedem Szczur.
Dzisiaj przedstawimy sylwetkę zawodnika Marco Reusa. Ma dwadzieścia cztery lata, sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, yy, lepsza noga to prawa. Kupiony za dziesięć tysięcy i rozegrał sześćdziesiąt gier i strzelił czterdzieści bramek. Yy, tak, i sztuczki ma to cztery gwiazdki, słabszą nogę cztery gwiazdki. I jego atrybuty to dziewięćdziesiąt tempa, jest bardzo szybki. Strzelanie na poziomie osiemdziesiąt cztery, podania siedemdziesiąt cztery, dribbling bardzo dobry, obrona już, bo to jest napastnik, to nie musi być dobra, i główki też na napastnika nie za dobre. Yy, No i rozegrał, tak jak mówiłem, już sześćdziesiąt meczy i czterdzieści goli strzelił. Dobrze nam się gra nim. I no i to wszystko. I jak chcecie kupić jakiegoś napastnika do dziesięciu tysięcy do niemieckiego składu, to polecam go, a nie jakiegoś Lewandowskiego czy kogoś.
Tak, tak, Marco Reus to jest bardzo dobry, bardzo dobry napastnik. Napastnika w FIFA cechuje się po tym, czy musi mieć dobre tempo i dobre strzały, a on y, spełnia takie warunki. Mm, siedem siedem Szczur, cześć!